Witam Państwa bardzo serdecznie, Wioletta Łechtańska-Błaszczak. Zaczynamy aktualności ratajskie, a co w programie? Będzie nowe osiedle na Ratajach. Miasto ogłosiło przetarg na budowę ekranów akustycznych na ulicy Krzywoustego. Podrzucają śmieci. Zapraszam.
Na Ratajach powstanie nowe osiedle mieszkaniowe, tym razem na terenie po zakładach imienia Hipolita Cegielskiego. Ziemię przy ulicy Zamenhofa kupił ogólnopolski deweloper Robyg. Teren ma powierzchnię prawie 3,5 hektara. Branżowy portal projektinwestor.pl podaje, że znajdujące się tu obecnie przemysłowe budynki zostaną wyburzone, a w ich miejsce powstaną mieszkania oraz usługi. Jest to możliwe, ponieważ rejon ten nie jest objęty planem zagospodarowania przestrzennego. Nie wiadomo, na jaką kwotę opiewała ostateczna transakcja, ale cena wywoławcza wynosiła 30 milionów złotych.
Będzie ciszej na osiedlu Jagiellońskim i Oświecenia. Miasto ogłosiło przetarg na montaż ekranów akustycznych, które staną pomiędzy blokami a ulicą Krzywoustego. Wszystko w ramach koncepcji Zaprojektuj i wybuduj, który od kilku lat w całym mieście realizują poznańskie inwestycje miejskie. Zamówienie obejmuje zaprojektowanie i wykonanie ekranu akustycznego o długości około 610 metrów od okolic Ronda Rataje do istniejącego ekranu wzdłuż estakady katowickiej. Przedsięwzięcie ma na celu zmniejszenie hałasu drogowego do wartości nieprzekraczających norm, który dociera do mieszkańców osiedli Jagiellońskiego i Oświecenia. Te normy zostały określone w trakcie wykonywanych w zeszłym roku badań akustycznych.
Wykonaliśmy badania poziomu hałasu, takie badania akustyczne w kilku miejscach i w rejonie ulicy Krzywoustego, w rejonie ulicy Milczańskiej, ulicy Jana Pawła. Przekroczenia zostały wskazane w 8 lokalizacjach. To były lokalizacje po tej, można powiedzieć, prawej stronie ulicy Krzywoustego, od strony osiedla Jagiellońskiego i Oświecenia. I tam tak naprawdę w związku z tym powstaną ekrany akustyczne.
Po ogłoszeniu do publicznej wiadomości informacji o przetargu docierają do naszej redakcji zapytania o możliwość wybudowania ekranów także po przeciwnej stronie estakady, tak aby zwiększyć komfort mieszkańców osiedli Zielony Taras czy nowo budowanych bloków przy Posnanii. Miasto jednak nie planuje budowy ekranów po północnej stronie, ponieważ przeprowadzone badania nie wykazały przekroczeń hałasu w tym miejscu.
To wynika tak naprawdę z decyzji środowiskowej z 2013 roku, która nakazywała przeprowadzenie analiz po wykonaniu prac związanych z przebudową ulic w tym rejonie, a konsekwencją tych analiz i tych badań jest konieczność wybudowania ekranów, ale tylko w tych miejscach, gdzie są przekroczenia.
Miasto nie planuje wykonania kolejnych badań akustycznych w tym rejonie. Kolejny blok zasilany energią ze słońca. Już wiemy, który. Panele fotowoltaiczne spółdzielnia zamontuje na budynku 29 do 32 na osiedlu Stare Żegrze. Odzyskana energia zostanie wykorzystana do zasilania części wspólnych, czyli klatek schodowych czy piwnic. Spółdzielnia aktualnie wykonuje również szereg innych inwestycji. My zapytaliśmy o najważniejsze z nich.
Do najważniejszych remontów na terenie Dolnego Tarasu Rataj należy m.in. remont na osiedlu Piastowskim 115. Jest to wieżowiec i tam rzeczywiście te prace są właściwie w przygotowaniu, natomiast będziemy tam remontować balkony, ale również mieszkańcy zobaczą ten efekt no dopiero może pod koniec jesieni, bo zmieni się kolorystyka całego budynku, a wcześniej będzie wymieniane docieplenie ze starego na nowe. Podobne prace trwają już na osiedlu Rzeczypospolitej, dotyczą one wieżowców 3 i 14 oraz Armii Krajowej i tutaj są to numery 102 i 105. Natomiast na górnym tarasie Rataj na ukończeniu jest już właściwie termomodernizacja budynku na osiedlu Stare Żegrze 29 do 32. Zmieniła się to również kolorystyka budynku. Na osiedlu Lecha malujemy klatki schodowe, dotyczy to budynku 110 do 119. Natomiast na osiedlu Jagiellońskim od numerów 74 do 80 malujemy elewację budynku.
Wszystkie remonty, które wykonuje aktualnie spółdzielnia, znajdują się na stronie internetowej osiedlemłodych.pl oraz na naszym portalu informacyjnym.
Mieszkańcy osiedla Piastowskiego muszą liczyć się z przerwami w dostawie wody. Wszystko przez trwającą modernizację sieci wodociągowej na tym osiedlu. Prowadzi ją Akwanet i dotyczy bloków o numerach od 2 do 36. Remont polega na wymianie sieci wodociągowej wraz z przyłączami i będzie trwać do końca października. Mieszkańcy będą informowani o przerwach w dostawie wody przez administrację osiedla. Wartość inwestycji to 816 tysięcy złotych. Mieszkańcy osiedla Armii Krajowej zwrócili się do administracji osiedla z prośbą o interwencję w sprawie podrzucania odpadów poremontowych do altany śmietnikowej na ich osiedlu. Do sytuacji doszło w połowie lipca. Sprawą zajęła się Straż Miejska. Okazało się, że sprawcy zostali nagrani przez miejski monitoring. Strażnicy wiedzieli, jakie nagrania przejrzeć, ponieważ mieszkańcy podali dokładne daty i godziny, w których podrzucane były śmieci.
Okazało się, że odpady poremontowe wyrzucali również mieszkańcy osiedla Armii Krajowej. Zostali ukarani za to mandatem, ponieważ tego typu odpady, jak na przykład gruz, nie powinny trafiać do altan. Odpady powstałe w wyniku remontu należy gromadzić w kontenerach lub specjalnych torbach, które powinny być niezwłocznie usunięte po zapełnieniu lub po zakończeniu remontu. Wysokość nałożonego na mieszkańca mandatu wynosiła 500 zł.
Od 1 września wprowadzone zostaną zmiany nazw przystanków w całym Poznaniu i poza nim. Z nowym nazewnictwem na Nowym Mieście spotkamy się w pobliżu Poznańskiej Kolei Metropolitalnej. Tam do nazw zostanie dodany skrót PKM. Nazwa Antoninek Stacja zostanie zmieniona na Antoninek PKM czy Starołęka na Starołęka PKM. Zmienione zostaną także nazwy innych przystanków po to, by ułatwić orientację przy przesiadkach. Dlatego przystanek Kobyle Pole Lokomotywownia zostanie zmieniony na schronisko dla zwierząt, osiedle Tysiąclecia 1 na Bliźniąt, a przystanek Piaśnicka będzie mieć nazwę Osiedle Lecha. Potrzebny jest spokój i cisza, ale też motywacja, bo to nie łowienie rekreacyjne, a sportowe o Puchar Prezesa Spółdzielni. Tradycyjnie na początku sierpnia Dom Kultury na Pięterku i Koło Polskiego Związku Wędkarskiego Orlik organizuje zawody w łowieniu ryb. Chętnych do wzięcia udziału nie brakuje. Na Ratajach mamy wielu fanów tej dyscypliny sportu.
W tym roku po raz pierwszy zawody nie odbywają się poza Poznaniem, tylko w centrum Poznania nad rzeką Warta. W zawodach uczestniczy 25 wędkarzy, którzy łowią dwoma metodami. Jedna metoda to jest na spławik, a druga na łowienie z gruntu. Dla wszystkich zwycięzców przygotowane są puchary, które wręczać będzie prezes Spółdzielni Mieszkaniowej Osiedle Młodych pan Tadeusz Stachowski. Dodatkowo nagrodzony zostanie najlepszy mieszkaniec spółdzielni oraz nagrodzony zostanie wędkarz, który złowi największą rybę.
Puchar prezesa w tym roku odebrał Dariusz Berdych, który wyłowił ponad 7 kg ryb. Drugie miejsce zajął Michał Rybka z wynikiem 6800 gramów, a Krystian Żmudzki zgromadził 6420 gram ryb. Największą rybę z Warty wyłowił Maciej Bartel. Był to leszcz o wadze 1900 gram. Koło Orlik świętuje w tym roku 25-lecie swojej działalności. Nowa siedziba koła znajduje się na osiedlu Orła Białego 74. Dodatkowy angielski dla najmłodszych w Leader School. Zanim zapiszecie dzieci, sprawdźcie ofertę podczas pikniku rodzinnego, który odbędzie się 28 sierpnia na osiedlu Tysiąclecia 30.
W programie m.in. lekcje pokazowe metodą Leo English, która Rozbudza w dzieciach chęć, pasję do świata, do nauki języka angielskiego, malowanie twarzy, konkursy oraz wiele innych aktywności na świeżym powietrzu. Wszystkie atrakcje są bezpłatne.
Piknik jest adresowany dla dzieci i młodzieży w wieku od 4 do 11 lat. Ich rówieśnicy w Leader School na osiedlu Tysiąclecia uczą się języka angielskiego metodą Leo English. Na czym ona polega?
Zapraszamy, aby pokazać, jak uczymy, z jaką pasją. Nauka dzieci musi być poprzez zabawę, poprzez różne, różne aktywności. Nie siedzimy tylko w ławkach, nie czytamy przy podręcznikach i piszemy. Cała sala po prostu jest w zajęciach. Tu balony, tu się coś dzieje, ćwiczymy, śpiewamy, także i tańczymy również na tych zajęciach.
Na czym polega metoda Leo English, będzie można sprawdzić także podczas pikniku 28 sierpnia. Między godziną 10 a 15 będą odbywać się tu bowiem lekcje próbne, na które trzeba się wcześniej zapisać, dzwoniąc pod numer 535 145 755 lub pisząc za pośrednictwem profilu Leader School Poznań Rataje na Facebooku. Rekrutacja w szkole trwa cały rok. Drodzy Państwo, to już wszystko w tym wydaniu. Kolejne aktualności ratajskie już 2 września, jak zwykle w czwartek o godzinie 16:30. Ja życzę przyjemności, zdrowia i do zobaczenia.